Premier Słowacji Robert Fico zapowiedział, że w odpowiedzi na decyzję Ukrainy o zaprzestaniu tranzytu rosyjskiego gazu od pierwszego stycznia Słowacja wstrzyma dostawy energii elektrycznej. W swoim dziesięciominutowym przemówieniu Fico ostrzegł przed możliwymi działaniami odwetowymi, jeśli Ukraina nie wycofa się z planów wstrzymania tranzytu rosyjskiego gazu. Po pierwszego stycznia ocenimy sytuację i możliwe kroki odwetowe wobec Ukrainy. Jeśli zajdzie taka konieczność, wstrzymamy dostawy energii elektrycznej, której Ukraina potrzebuje podczas awarii sieci. Lub też ustalimy inne sposoby dostawy, powiedział Fico. Słowacja jest jednym z kluczowych partnerów Ukrainy w sektorze energetycznym. W wyniku rosyjskich ataków rakietowych ponad osiemdziesiąt procent ukraińskich obiektów energetycznych zostało zniszczonych. W wywiadzie dla B B C szef firmy Ukrenergo Władimir Kudrycki powiedział, że uniknięcie blackoutu w zimie dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego będzie możliwe między innymi dzięki importowi energii elektrycznej z Europy. Słowacja z kolei obiecywała w październiku zapewnienie Ukrainie awaryjnych dostaw energii. Premier Słowacji nazwał decyzję o zaprzestaniu tranzytu niezwykle kosztownym gestem. Unia Europejska zapłaci około sto dwadzieścia miliardów euro więcej za wzrost cen gazu i energii elektrycznej w latach dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego. Nasza konkurencyjność ponownie spadnie. Słowacja straci około pół miliarda euro na opłatach tranzytowych, Ukraina straci prawie miliard euro, a Rosja prawdopodobnie straci zaledwie dwa i pół miliarda euro. Pokaraliśmy Rosjan, prawda? Powiedział Fico. Zaznaczył, że w konsekwencji ceny gazu na Słowacji wzrosną, a kraj znajdzie się na końcu łańcucha dostaw, jeśli dostawy będą realizowane alternatywnymi trasami. W tej sytuacji skorzystają tylko Stany Zjednoczone, uważa Fico.